Siema, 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 ja jestem Xeno, a to jest kolejny odcinek z Mortal Kombat, najprawdopodobniej już 10. I tutaj mam niespodziankę, tak, niespodzianka jest tak zajebista, po prostu nie wierzę, nie? A poza tym dzięki Fumper za miniaturkę i właśnie za nowy program nagrywania. Nie chcę żadnych, to nie chcę tego, Boże, ludzie.
Round one.
Dobra, fajne też to, że nie mam już ograniczeń. Nie mam ograniczeń czasu, czyli mogę nagrywać, ile mi się kurwa żywnie podoba, nie? I w końcu będzie mnie słychać. To jedziemy dalej ze story modem.
You will tell us where Kitana is.
She has been taken to the Colosseum, where she has no doubt been executed.
You lie! She may yet live. Let us go.
A nie, my to już oglądaliśmy.
On that, we agree.
Dobra.
Round
Ogólnie te paski na górze i na dole muszą być, bo to jest nieodłączna część gry. Serio, tutaj nawet teraz jak gram, są paski. Giń! Dobra. Więc teraz już mogę na spokojnie nagrywać i nie pilnować stopera. Dobra, teraz jesteś mną. Dobra, ty już nie żyjesz. Teraz Quan Chi. Dobra, z niej nie powinno być już żadnego problemu przynajmniej. Ogólnie mi się wydaje, że tą grę już niedługo właśnie będziemy kończyć story moda. Uuu. Robi się niebezpiecznie. Dobra. Było easy.
Round two.
Ale w końcu tam przynajmniej macie w HD, mi się wydaje. Bo pierwszy raz nagrałem tym programem, oczywiście go wcześniej testowałem. Mam nadzieję, że zostanie tutaj już nierozłączną częścią mojego życia. Kurde, ten Kung Lao jest coraz bardziej mi się podoba. A tam w tle jest, kurczę, jakiś Hulko podobne coś. Chociaż nie mam pojęcia, co to jest. Dobra, pięknie się udało X-rayem trafić.
A nie ma intra, nie wiem, czy tym wspominałem. No myślę, że lepiej, żeby już nie było tych intr, bo za dużo ich było, to lepiej, żeby ich nie było w ogóle. Tak mi się wydaje. Nie wiem, co wy sądzicie, napiszcie w komentarzu, czy tam chcecie te intra, czy nie.
It is done! No, Kung Lao. Not nearly so.
Kintaro. Przyodzieję moje okulary. Mam nadzieję, że teraz będzie lepsze audio i będzie mnie słychać.
I will eat your heart.
Co on powiedział? I will eat your coś tam. Że będę jadł twoje coś tam. Tyle zrozumiałem z jego wypowiedzi. Choć jak on nie trafi X-rayem, jeśli udało mu się go naładować, to będziemy mieli, tak, że tak powiem, przesrane. Bo ci właśnie... Jak? Bez sens. Ci bossowie właśnie, jak na przykład Goro, Kintaro, czy tam ten Shao Kahn, jak trafiam X-rayem, to zabiera 3/4 życia, nie? Xikor, to coś o tym wiesz. Ty ciągle w to grasz. Oczywiście teraz odcinki się pojawiały częściej, jak mam taki program do nagrywania.
Kung Lao wins.
Ten program jest bardzo genialny, że tak powiem.
Round 2. Fight!
Bardzo genialny. Ej, czemu mi się X-ray nie chce załadować? Dobra, dziękuję bardzo. Ale to dziwne, coś tam nieciekawe to coś w tle. Tak jak to chyba było w trzecim albo drugim odcinku tej serii. Coś tam jest w tle, co nie? To znowu coś jest w tle, ale nie będę tego już oznaczał. To widać już gołym okiem.
You see, Raiden? Earthrealm is free!
Kung Lao!
No!
I will strip the flesh from your bones!
Teraz mamy Arka z Liu Kangiem.
Witless boy, do you know who I am?
The murderer of my friend.
I am Shao Kahn, conqueror of worlds! You will taste no victory.
You will taste your own blood.
Round
Dziwne, nie pojawiło się ten, że właśnie jest teraz... Ała! No teraz będzie ciężko. Ała! Nie bij mnie, nie bij mnie. No i dupa. Xikor to by się tu bardziej przydał.
O, mam pomysł. Jeśli dobijecie 10 łapek pod tym filmem, to zaproszę Xikora. Jeśli teraz nie uda mi się pokonać tego gnojka, to Xikor to zrobi.
Shao Kahn. Round 2.
Mam nadzieję, że się zgadzasz, przyjacielu. Oczywiście się zgadzasz, nie masz wyboru. Jesteś mi to winien. Dobra, próbuję walczyć z nim 4 razy. Już raz tutaj nas pokonał. Już. Kurczę, muszę przypomnieć, jak były skille do niego. Dajcie mi moment. Skille, dobra. Raiden, dobra, jest Liu Kang. To jest tak. No i dupa. To próbujemy jeszcze raz, będziemy teraz spamować.
Fight!
Jeśli się uda, na większą odległość. Nie zbliżaj się. Ała. Chyba może się nam udać. Dobra, będę ciszej, przepraszam. Nie krzyczę na ciebie. Się już przyzwyczaiłem, że głośno mówię, bo mnie kiepsko na filmach. No weź tam. Panie i panowie, moja mama. <laughs> Ach.
Wins. You are nothing! Round 2. Fight!
O tym go mogę załatwić. To jest mocne. Ten kopniak. Au. Ej no. Naprawdę, to już jest trzeci raz. A ja nie chcę kończyć filmu w tym momencie. Nie chcę też robić cięcia. Aj. Czekaj.
Shao Kahn wins.
Ach. To jest jakaś kpina chyba.
Round 1. Fight!
No to jest nie fair, ma jakieś oszukane skille. Może, no używam skilla, a ten co? Gówno.
Dobra, tak trochę bieda jest. Ale coraz lepiej nam idzie. Shao Kahn, ty oszuście, ty cheaterze. On ma god moda włączonego, tak, to jest pewne. No coraz lepiej, no, używaj tego kopnięcia. Że... Klikam sekwencję ciosów, a ten kurczę się... Dupa. Dobra, próbuję jeszcze raz.
Shao Kahn wins. Round 2. Fight!
O, co to ma być? Każę ci to robić, nie? Ogarniasz to? Ten Liu Kang to jest jakiś zjarany po prostu. To jest tak zwana spierdolina społeczna. <laughs> Dobra, mam cię dosyć. Pora na bezpośrednie starcie. Ej no, walnąłem cię przecież.
Shao Kahn wins.
To jest chore. Czuję się trochę jak w Dark Soulsach. Tak umieram, umieram i umieram, nie?
Round
Będę próbował, póki mi się nie uda. A jak się nie da, to rozłożę to na dwa odcinki. I serio, zaproszę Toxicora, bo on jest mi potrzebny. Mam nadzieję, że to nie będzie konieczne. Dobra. <laughs> Nieźle idzie. Aj. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Musi się nam udać. Uda się. Jaj, chyba się uda. Jest szansa na zwycięstwo. Uciekaj. Tak!
Kang.
Jest, dobra. Jeszcze raz taka sama taktyka.
Fight!
On ma X-ray, kurczę, bieda jest trochę.
Prepare to die. It's official. You
No to jest taktyka na niego.
Jaki fart, Boże. Wiej. Kopniak. Kula ognia. Kopniak. Kula ognia. Kopniak. <laughs> Tak, chyba się... Może się nam udać. A, zablokował. Teraz X-ray. Dobra. Jest nieźle. Chyba się może nam udać. Uda się nam, tak. Jeśli nie walnie mnie z X-raya, to się uda. Tak, Boże. Dziękuję ci, wszechświecie.
On your feet!
Przepraszam was, że tyle razy ginąłem.
For Kung Lao, the Shaolin, and Earthrealm!
No to by wyglądało, że jest koniec naszej gry. Ale jednak nie. To jeszcze trochę potrwa, moi widzowie. Moi drodzy. Wygląda, jakby mu alien wyskoczył z klaty.
I cannot believe Earthrealm has won.
I tak oto Liu Kang stał się zajebisty.
The Elder Gods have spoken. Earthrealm is free of Shao Kahn forever. But the price of victory was almost too steep to pay.
Ten Kung Lao to ma taką hepedalską fryzurkę.
Kung Lao's death is my fault. I encouraged him. Our triumph was not meant to be achieved in this way. I see now.
Dobra, jeszcze jedna walka i kończymy, nie?
He must win refers to you.
Tak sobie myślę.
But to prevent Armageddon, you needed to defeat Shao Kahn, not Shang Tsung. It cannot be. Shao Kahn is dead. Yet the future remains unchanged.
Bardzo przejmująca scena.
Shao Kahn is finished. Mileena is his heir. She should rule.
Mileena? She exists only because of my sorcery.
And you breathe because I restrain mine.
Emperor!
You live! I am not so easily killed. Quan Chi accelerated my
Łatwiej by było, jakby go po prostu spalił ogniem albo chociaż głowę oderwał, byłoby łatwiej go zabić, nie?
one word. Because of you, Outworld can no longer merge with Earthrealm.
There may yet be an alternative, Emperor. Invasion.
Invasion?
Do you mock me? Sindel's ward prevents me from setting foot in Earthrealm.
Have you considered why your wife and Empress chose to betray you in this particular fashion?
Of course.
Ale mi kości strzelają.
But even after millennia, her motives are a mystery.
She realized that the safeguards afforded by the Elder Gods through mortal combat were fiction.
Tak się zastanawiam, czy ta Sheeva to jest siostra Goro.
She sacrificed herself to give protection the Elder Gods could not, so Earthrealm could not suffer as had Edenia.
Chyba tak. Albo jego żona. Nieważne.
Indeed.
Serio, wygląda, jakby w ataku facehuggera.
I have mastered the spells necessary for her resurrection. Her ward will be nullified, and with it, the barrier that prevents your entry into Earthrealm.
Noob Saibot.
I will return her to you, of course. You will find her much more cooperative.
This is a very magnanimous offer.
I wish only to serve, Emperor.
I am weary of sorcerers, Quan Chi. Prove your worth. Bring her to me.
Sindel.
Quan Chi?
Shao Kahn looks forward to your return.
The Emperor? Yes. What of Kitana?
Kitana now allies herself with Earthrealm.
Then she is no longer my daughter. Take me to Shao Kahn.
Yes,
To jest tak przejmujące. Spójrzcie na moją twarz, jak się przyjąłem.
Earthrealm can now begin.
No ale to jej nie możecie zobaczyć, co nie? To takie smutne, prawda?
No. Chapter 12 Stryker. Będziemy teraz takim Robocopem. No prawie. Bo nie będziemy cyborgiem, tylko normalnym człowiekiem.
15, 16, 17, 18.
Jeśli można tak to nazwać. O, znowu to coś.
Kabal, call it in.
Base, Eagle 2, we count 18. 1-8 bogeys, southbound on Olympus. Eagle 2, out.
This is not happening.
Not what I was thinking when I swore to protect and serve.
What is that?
I'm thinking shoot first, ask questions later.
O, Reptile.
Fine with me.
Siema, kolego. Serio? Takiego zeza macie? To takie smutne.
Pistols!
Cios językiem.
Enough of this! It's you and me, freak show.
No to jedziemy.
Round 1. Fight!
Z koksem. Kurczę, nie pamiętam, jak się nim grało, kurczę. O, granat. Ach, marnie to widzę. Że ja cię nie lubię, Reptile, wiesz, ty ciągle uciekasz. A jak ja to zrobiłem? Nie mam pojęcia. Skąd on ma tyle tych granatów, co? No może jest słotem. A to nie powód, żeby mieć od nawalenia granatów. Dobra, mamy X-raya. No to musi nam bliżej podejść nasz koleżka. Mamy cię. Nie żyjesz. Ej no, masz nie żyć. I nie żyjesz.
Busted!
Stryker wins.
No i fajnie.
Round 2. Fight!
Ale jak fajnie, że w końcu czasu nie muszę pilnować. No nie wiecie, jak ja się cieszę. Jak to było męczące spoglądać ciągle na ten stoper. Tak, może zostać. Mi to nie przeszkadza. Zwaliłem taką piękną akcję. Czemu się bijesz? Czemu się bijesz? No to było bez sensu.
Stryker wins.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Spitting? Sticking out your tongue? Bet your mama's real proud.
Come on. We're going street level. We've been compromised.
It ain't safe down there.
Better there than here.
Jeszcze raz się pytam, co to jest?
Stryker, check her out. What do you think? Friend or foe?
Foe.
Dressed like that?
Definitely foe. Cover me.
O, mój piesek. Idzie spać.
Hey, what are you doing out here?
<laughs> Looking for a new playmate.
Round one. Fight!
Ale to nie teraz, to w następnym odcinku. Przepraszam was jeszcze raz za to, że ciągle tak umierałem, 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 umierałem i umierałem. To było dziwne. Ale on to trudny boss jest, tak dalej, i tak dalej. No to wbijcie tam na mojego Facebooka. Instagrama nie mam, bo jestem biedny. No i to do zobaczenia w następnym odcinku z czegoś tam. Do zobaczenia, cześć.